Już?
Stoi grusza w polu, słodkie grusze rodzi. Powiedz, powiedz, moja luba, kto do ciebie chodzi? Powiedz, powiedz, moja luba, kto do ciebie chodzi? Nikt do mnie nie chodzi i chodził nie będzie, tylko ten mój najmilejszy czasem przy mnie siądzie. Tylko ten mój najmilejszy czasem przy mnie siądzie. Mówiła mi mama, nie chodź, córuś, sama, jak będziesz sama chodziła, to będziesz bawiła. Jak będziesz sama chodziła, to będziesz bawiła. Córka nie słuchała, nocą nie sypiała. Poznała chłopca ładnego, jemu się oddała. Poznała chłopca ładnego, jemu się oddała. Nie minął rok cały, tylko trzy kwartały. U córuni na łóżeczku leży synek mały. U córuni na łóżeczku leży synek mały. Matuś moja, Matuś, naucz mnie przewijać. Mam teraz synka małego, los będzie nam sprzyjać. Mam teraz synka małego, los będzie nam sprzyjać.